Witajcie na kolejnym wideo. Ostatnio zrobiłem taki filmik o sztucznej inteligencji, która mi generuje kod w P H P, bazę danych i tak dalej, a teraz sobie zrobię kolejny filmik. Oczywiście nie będę robił filmiku o obrazkach, bo to chyba każdy potrafi, a tak dla jaj sobie zrobię piosenkę. Dobra, jestem na suno kropka com, taka stronka z takim prompterem do robienia muzyki. Dajmy create tutaj, tutaj sobie włączymy custom mode i wpiszmy tekst cicho nasze. Oczywiście mi tu wali już jakimiś e, pop-upami, kurde, wkurza mnie to. I styl muzyki sobie tutaj dajmy. Jaki to jest styl? Ja sobie tutaj wkleiłem wiersz e, e, z Tolkiena w przekładzie Marii Skibniewskiej o Sauronie. I teraz trzeba zrobić z tego piosenkę. Może to będzie hit, kto wie. Robię to wszystko randomowo, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jaki tutaj dać styl? Nie wiem. Hip-hop? A, dajmy hip-hop. Będą... Nie, salsa to nie, przegięcie. Hip-hop. Ale będą jaja. E, jak to nazwać? Może uczta u Saurona. Yeah. Create. Nie wiem, czy mi się uda to stworzyć, czy nie. Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, jak ten prompter działa. Sam jestem ciekawy. No i muzyka się tworzy. Będziemy zaraz naginać z Sauronem. No tu widzę, że coś się utworzyło. Mam nadzieję, że nie wykorzystałem tutaj tego programu Suno. On darmowy jest tam do iluś, do iluś akcji, a później się buli za niego. To nie jest za darmo, proszę Państwa. Tam macie ileś utworu za friko, a resztę niestety becalen. Jak to mówią nasi zachodni sąsiedzi. Dobra, kawałki zrobione. Włączymy sobie. Raz.
Jak postęp starza mu zamysło, Felagund zachwiał się na nogach. Odważną walkę ze złą siłą.
Czy to jest hip-hop?
Wierność na straży tajemnicy.
Ja sobie chyba to zapiszę. Nawet nieźle to wyszło. Wiecie, że ja sobie to zapiszę? E, jak to zapisać? Gdzieś tu musi być jakaś możliwość zapisania naszego kawałka. Bo powiem wam, że to wyszło nawet nie najgorzej. Tu chyba będzie możliwość zapisania, tak? To jest report. Jak to zapisać? Panie, tu coś jest. Nie, to jest autoplay, repeat. Tu?
Całkiem nieźle nam to wyszło, muszę przyznać. Nie, to jest tylko kopiowanie linku. Zawsze mogę ze swojej aplikacji skorzystać. Mm, spróbujmy. Czy ona mi to pobierze? Chyba pobierze, tak. Aplikacja się nazywa, jakby ktoś chciał, miał problem z pobraniem jakiejś piosenki, AnVideo. Druga piosenka, bo on zawsze po dwie tutaj tworzy. Zobaczmy.
Chełpił się Sauron czarnoksięstwem, jak umie szarpać, gać i kuć. Sekrety zdradzać, spiski knuć, jak podstęp starcza mu za męstwo. Felagund zachwiał się na nogach, burzą słów jego ugodzony, lecz odpowiedział pieśnią własną.
Współczuję piosenkarzom. Wydaje się, że długo nie popracują. Jednak w pewnym anime widziałem podobną sytuację kilka lat temu i science fiction zaczyna się spełniać, jak już się nie spełniło. Dobra, mam nadzieję, że Suno kropka com Wam się podobało. Jeśli mi się uda tą piosenkę, zwłaszcza tą pierwszą, ściągnąć, to ją na pewno na kanał gdzieś tam wrzucę, albo może lepiej nie będę jej wrzucał. Link wrzucę do F T P-a. Nie chcę wrzucać treści tworzonych przez A I na swój kanał, bo, bo to jest troszkę ryzyko. Nie jest to pewne. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.